Mam dla Ciebie coś za darmo. Bezpłatna dostawa, bezpłatna subskrypcja. Kup jedną rzecz, aby drugą otrzymać gratis. Obecnie wydaje się, że każdy oferuje coś za darmo. Ale czy darmowe w marketingu rzeczywiście działa? Przejrzałem dla Ciebie sporo badań na ten temat. Jedno z nich. W eksperymencie dano użytkownikom dwa rodzaje czekoladek. Pierwszą firmową za piętnaście centów i drugą no name, taką bez brandu za jednego centa tylko. I większość klientów zdecydowała się na zakup tej droższej. Przypominam, aż o piętnaście razy była ona droższa, czyli piętnaście kontra jeden cent. Zatem różnicę mamy czternaście. To w drugim eksperymencie zaproponowali kupno droższej za czternaście centów albo tej gorszej za darmo. I wtedy większość osób wybrała tą darmową. Zobacz, jaka różnica. jeden cent, czyli tak jakby jeden grosz dla nas, kontra za darmo. I już nagle wszyscy biorą za darmo. I tego nie da się wytłumaczyć żadnym modelem ekonomicznym, bo to nie jest po prostu logiczne. I tak samo ludzie wykładają się często na tym, co robią sklepy e-commerce. Czyli produkt za dwieście złotych i darmowa wysyłka, albo produkt za sto osiemdziesiąt pięć złotych i piętnaście złotych za wysyłkę, czyli to też nam daje dwieście złotych. Niby wydaje się, że jedno i drugie to jest to samo, ale nie, bo ty już wiesz, co ludzie wtedy wybierają. Zapisz ten post.